Dziś pokażę Wam serwer n jeden kropka craftserver kropka p l. Takie prawidłowe I P będzie w opisie. Będzie może trochę taki krótki odcinek, bo pokażę Wam takie schomę. O, to jest serwer takiego szybkiego banana. O, sorry, nie przedstawiłem się, to ja akurat Jaro na dwa trzy cztery. Każdy mnie lubi i pozdrawia. No to idziemy zatem na spawn. Sorry. Jesteśmy oto na naszym spawnie. Może już będę, o tu jest ten szybki banan, założyciel serwera, Olinę. Taki wiecie, taka podstawowa Kalis Pro to jest taki nasz. Tak samo właściciel, to jest Policja Kanogamys. Dziś wam chciałem pokazać ten trochę na tym serwerze, no bo jest bardzo ciekawy. Mm, można, tu są nawet mini gierki. Działki za, działki są za pieniądze. Są topory, amulety, boskie bronie. Takie wiecie, na przykład tutaj jest taka arena trójka, jakaś na przykład dwójka. Są różne areny, więc o, to jest tabka, są gildie na ukośnik F, ale czym jest na to y, V I P, więc trochę y, słabo, ale może być. Ale no zawsze serwer. Yy, wiecie. A jak to jest? Czekajcie, może jakąś muzę, nie będę już nic mówił. To moje studia, jak codziennie pracuję. Nie, ludzie, wytrzymać nie można.
This ain't nothing but a summer jam. Everybody go party and dance, be on the floor, floor. Check if you wanna join in, D J give us more, more. Let me take you to the top, everybody move, move, move. Let the party kick in and the speakers blow, blow. Yeah, we're about to begin. Oh, we break it down on the floor, floor. The club's like a jungle, we going. Do you want more? Oh, oh, now get ready. This ain't nothing but a summer jam. Everybody go party and dance. Oh, I take two drinks, make a summer jam. Down your body as much as you can.
We gonna rock all night, this party never Let's go and burn down the roof, everybody move, move, move.
Mocza włócznia.
D J, don't stop the beat.
Za linią.
Let me see your hands, hands, 'cause Rio's bringing the heat. We break it down on the floor, floor. Because like a jungle, we going up. Do you want more? Oh, get ready. 'Cause this ain't nothing but a summer jam. Everybody go party and dance. Whoa. Make a summer jam. We gonna party and this ain't nothing but a summer jam. Everybody go party and dance. Whoa. Make a summer jam. We gonna party and
No to ziomeczki, to chyba już kończę. Jak wam się podoba serwer, subskrybujcie, łapki do góry. To, to nie jest y, taki jedyny odcinek, tylko będzie jeszcze ich więcej, ale no wiecie, jak chcecie. No bo ja nagrywam na telefonie, mogę to nagrywać ile chcę. Mam y, pamięci bez limitu, ale no zachęcam was do grania na serwerze n jeden kropka craftserver kropka p l. Ponieważ miła administracja, są V I P-y, V I P kosztuje dwadzieścia złotych, ale ma permisję bardzo duże, jakiś V I P jest bardzo fajny, jakiś V I P jeden. Właśnie V I P mi się skończył dwa dni temu, a wczoraj jakoś miałem jakieś permisja, nie wiem co się działo, ale miałem permisję, ale czasami są bugi serwera i można na tym skorzystać. Więc to jest najlepszy serwer, na jakim można tak grać, tak wiecie. No i dobra, no to ja już kończę tą reklamę. Jak wam się podobało, subskrybujcie, łapki do góry, lajki. No to trzymać się, ziomeczki.